Wieżę zbudowano specjalnie na paryską wystawę światową w 1889 roku. Miała upamiętnić 100. rocznicę rewolucji francuskiej oraz zademonstrować poziom wiedzy inżynierskiej i możliwości techniczne epoki, być symbolem ówczesnej potęgi gospodarczej i naukowo-technicznej Francji. Projekt podkreślał architektoniczne walory stali, wbrew dominującemu w XIX wieku akademizmowi, który uważał żelazo za prosty materiał budowlany. Projekt wykorzystywał doświadczenia epoki i jej konstruktora, Gustawa Eiffla, w budowie kolejowych mostów stalowych. Po 20 latach budowla miała być rozebrana, lecz Eiffel nie chciał do tego dopuścić i założył na wieży laboratorium aerodynamiczne i meteorologiczne. Jednak dopiero udane eksperymenty, z udziałem Juliana Ochorowicza, wynalazcy i konstruktora, z umieszczonym na szczycie telegrafem bez drutu, ocaliły wieżę i odstąpiono od jej demontażu. W przededniu I wojny światowej stała się obiektem militarnym, zapewniała Paryżowi łączność z posterunkami wojskowymi na granicy z Niemcami, do tej pory do komunikacji używano gołębi pocztowych. Zachowana budowla z czasem stała się największą atrakcją turystyczną Paryża, którą zwiedziło już ponad 300 milionów ludzi.